Zobacz, jakie przywitanie świetne.
Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Disco Marek. Cała remiza tańczy!
Ty, bez tuna było... Bez tuna byłoby chyba lepiej.
Mówisz? To sprawdźmy.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Kiedy odejdziemy, chodzę jak maszyna, chcę to iść ta druga w głowie, tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Nagrywa się.
Siema, jestem Marek. W dniu dzisiejszym nauczę się śpiewać, bo do tej pory tylko i wyłącznie rapowałem, wychodziło mi to świetnie, ale...
Tobie wychodziło świetnie rapowanie. Przecież ty jesteś totalnym beztalenciem, jeżeli chodzi o rapowanie.
Jak jestem totalnym beztalenciem? Jak chcesz, mogę ci teraz pokazać, jak potrafię rapować. Proszę mnie tutaj nie obrażać, halo.
No to dawaj, no. No dawaj.
Pamiętasz piosenkę pod tytułem Titanic?
Titanic? No, pamiętam.
A kiedy odejdziemy, nie zostanie po nas nic.
Autorstwa kamerzysty, produkcja Kruszwil. Kawałek dobija aktualnie 10 milionów, albo ma już te 10 milionów.
Ma już 10 milionów.
I tam na samym początku mieliśmy taki właśnie oto fragment. Zdejmę sobie okulary, żebym lepiej widział tekst. Kamerzysta!
Nie.
Nie? Mogę jeszcze raz próbować, czy już nie mogę?
Nie. No możesz.
Kamerzysta!
Nadal jest źle.
Mogę trzeci raz?
No, znaczy, ja nawet nie jestem w stanie ci ocenić, czy to jest dobrze, czy to jest źle, bo może autotune by ci to wyciągnął, ale...
Kamerzysta!
No dobra, już, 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 już.
Dobrze czy źle?
Źle.
Kamerzysta!
Dobra, już, wystarczy.
Ale ja jestem tutaj na tym filmie po to, żeby się uczyć, także...
Dobrze, to zaraz cię nauczymy, spokojnie.
Ale było dobrze, czy nie było dobrze?
Było źle.
Próbujemy dalej.
Dobra, Marek, wystarczy, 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 proszę cię, już wystarczy. Było świetnie, było super, było... Jezu, jak to dobrze, Jezu, jaki ty dobry raperem jesteś. Tylko już, już proszę, proszę. Tak, będziemy uczyć śpiewać. Już nie rapuj, proszę cię.
Widzi, wszystkiego da się nauczyć. W każdym razie, drodzy Państwo, na naszym nowym kanale w ciągu 3 dni wbiliśmy ponad 420 tysięcy subskrypcji, co oznacza rekord nie do przebicia. Jestem przekonany, że już nikt nigdy w Polsce nie pobije tego rekordu. Chodzi na to, że Kruszwil jest najlepszy. Tak zawsze było. Dodatkowo mam tutaj pewnego szczęśliwca, którego przykleję na ścianie. Powiedz mi tylko, czy równo?
No, powiedzmy, że równo.
Jest równo. Właśnie ten szczęśliwiec Merc 1E zasubskrybował kanał oraz napisał komentarz. A ja go wybrałem, wydrukowałem na swojej drukarce laserowej i właśnie powiesiłem na murach.
To nie jest drukarka laserowa, to jest zwykła drukarka.
Drukarka laserowa.
Dobra, nieważne, no. Chodź.
No, w każdym razie to jest mega szczęśliwiec i mam tutaj przygotowane 200 miejsc. Ta cała ściana należy teraz do was, widzowie. Jeżeli chcecie znaleźć się na tej ścianie, musicie zasubskrybować kanał, czyli kliknąć taki sam czerwony przycisk tam na dole oraz skomentować dowolnie. Ja wybieram spośród komentarzy, sprawdzam, czy subskrybujesz kanał, następnie drukuję i możesz pojawić się na tej ścianie. Myślę, że to jest zajebista pamiątka, że twój nick obejrzy milion osób, 2 miliony, cała Polska.
Jakie milion? Parę milionów. Parę. Dobra, idziemy cię uczyć śpiewać, bo tak nie możesz...
Drodzy Państwo, płyta kamerzysty do kupienia na stronie www.kamerzysta.biz.
Dobra, chodź, Marek, już.
Zapraszam do oglądania. Znajdujemy się aktualnie w profesjonalnym studiu nagraniowym KKK Productions.
No.
A co to tutaj robi? Proszę, zabierz to w tej chwili.
No nie, no.
Zabierz to, bierz to, wyrzuć to do śmietnika i wróć tutaj. Jest studio. Studio ma być czyste. Jak można tak nie dbać?
Dobrze.
Wypadło ci.
No a jak ma nie miało nie wypaść? Dobra, zaraz to posprzątam.
Mam nadzieję, ja tutaj czekam.
Jest.
Także, tak jak już mówiłem, znajdujemy się przed profesjonalnym studiem KKK Productions.
Dobra. Idź. Czekaj, światło włączę.
Pa na niego. Śpi. Włącz światło. Włączone jest światło?
Tak jest włączone.
Właśnie widzę, że się świeci.
No dobrze, Marek, obudź go.
Dobra, ale w każdym razie śpi.
No widzę, ślepy nie jestem.
A jak ja mam go obudzić?
No.
Mam pospolitym sposobem obudzić go? Po prostu krzyczeć nad nim? Wlać na niego wodę? Nie zrobię tego, bo mi jeszcze film zdejdzie.
Czemu? Za wlanie wody na niego, no co ty?
Jest opcja, że mogą mi za to film zdjąć, tak?
Nie, no co ty.
No nie wiem, nie warto ryzykować, ale warto wykorzystać lepszą metodę. Znasz taką pioseneczkę?
A może się obudzi zaraz.
Słuchaj, gościu, mamy głośniki tutaj, tak?
No.
Ja w zasadzie to monitory studyjne. I czekaj, jak to było? Hej, miśki.
O czym myślisz?
No taka piosenka była.
Hej, miśki?
Hej, miśki, czas wstać.
Jaka piosenka?
Czas wstać, jak można tak spać? O, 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 o.
Ten jaki zatworzony w śnie.
O, jest Max.
Słoneczko już wysoko, samotny kret.
O, tutaj.
Lecz ta piosenka śpiochów wzbudzi wnet. Hej, miśki, czas wstać!
O, co jest?
Jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa.
Ty normalny jesteś?
No wstawać mi!
Normalny jesteś?
Raz, dwa! Hej, miśki!
Co jest?
Wstawaj!
Całą noc robiłem muzykę.
No i będziesz teraz też robił.
Co to w ogóle jest? Co to są za miśki? Co ty tu włączasz? O co ci chodzi? Ty normalny jesteś?
No piosenka na pobudkę.
Boże święty.
Nagrywamy dzisiaj moje disco.
Co?
No moje disco, wstawaj.
Jakie disco?
No disco polo.
Jakie disco polo?
No przecież piosenka nie jest skończona. Musicie mnie nauczyć, jak to śpiewać.
Ty coś maczałeś w tym palce?
Zaraz milion subów.
Czy to jest jakiś prank, tak?
No nie, no mieliśmy przecież to zrobić, tylko nie teraz. Mieliśmy najpierw skończyć płytę.
Kurde, nie ma czasu.
A on sobie wymyślił, że teraz.
Disco polo. Mamy teraz nagrywać. W niedzielę o 14, tak? W niedzielę o 14. Disco polo.
W niedzielę o 14 disco polo mamy nagrywać.
Ja nie wiem, jak wy to widzicie. I co? I masz jakiś beat, jakiś tekst, coś?
Mam wszystko.
Marek, weź zlituj się, proszę cię, no Marek. Jest 14, niedziela, daj ludziom pospać. Całą noc robiłem piosenki kamerzysty, a ty mi z jakimś disco polo wyjeżdżasz.
Nie ma opcji. Nie ma opcji. Słuchaj, siadaj do tego, ochroniarz.
Ale ja spałem, ja jestem w samych gaciach, jak mam teraz, jak YouTube ci zdejmie zaraz. Co ty robisz?
No nie wiem, no.
No to co to jest stuwa, Marek? Stuwa?
Ja chciałem ci tylko na śniadanie teraz dać.
Za dwie stówy? Za tyle to ja z łóżka nawet nie wstaję. Trzy stówy?
4 mam.
Ile masz?
400. Za to, że tylko wstaniesz i zrobimy to szybciej.
No to za to, że tylko wstanę 400, a za resztę ile zarobisz na tym?
No dużo.
No to... Dobra, to za dzisiejsze nagranie 5 koła i jesteśmy kwity.
Okej, no to chodź kamerzysta, pójdziemy jeszcze po gotówkę. A to zostawiam już tutaj.
Masakra.
Ubierz się, bo czeka cię nie lada przeprawa.
No właśnie.
Ty, a on nie próbuje mnie przypadkiem oszukać?
To znaczy?
5 koło za nagranie i mastering?
No drogo. Jak w profesjonalnym studio, takie gdzie gwiazdy nagrywają już.
Tak.
No ale jesteś gwiazdą.
5 koło. No jestem gwiazdą, ale to nie zmienia faktu, że to jest moje studio.
No w sumie tak.
No to dobra cena czy nie? Mam u niego brać czy zmienić?
No nie wiem, taka średnia cena.
No to brać czy zmienić tego producenta?
No nie wiem, jak chcesz. Masz w dupie kasy, no to bierz. Jak nie masz w dupie kasy, no to nie bierz.
Na czasie mi zależy. Zaraz bańka.
Zaraz milion subskrypcji, no i będziesz musiał wydać kawałek.
No to ja idę po gotówkę.
Jakieś miśki mi włącza tutaj.
Ty, ale go naciągnąłeś. 5 koła?
<laughs>
5 koła? Za co 5 koła?
Co za pracę z realizatorem w studio. <laughs> No ale nie ukrywajmy się, on nie umie śpiewać, tak? Ja muszę każdy dźwięk dostrajać.
No ale jakby nie patrzeć, to też częściowo jego studio, nie?
No dobra, ale jeszcze ja będę mu musiał pokazywać, jak on ma śpiewać, tak? Każdy wers po kolei. I to kosztuje, mordo. No chcesz być sławny, no to musisz pracować z najlepszymi, tak?
Ktoś dzwoni.
Co dzwoni? Co robimy z tego miejsca? Dobra. Znowu dzwonią do mnie po te koncerty z klubów. Czekaj, odbiorę. Halo? Za Kubańczyka solo 5000, no tak 6,5, a z kamerzystą 30, jeżeli mamy wystąpić. Mhm. Dobrze, to proszę o kontakt na maila.
O, widzę, że posprzątałeś nawet.
<coughs> No, wstałem sobie, kawkę zaparzyłem, wiesz co. I dzień można zacząć.
No co ten Marek tak długo go nie ma?
Nie, może pieniądze liczy.
No idzie.
No siema.
Dla ciebie pieniążki.
Przeliczyłeś?
Przeliczyłem.
No to ja.
A co ty, szofer?
Co tam?
Ej, idź stąd, my tutaj nagrywamy. Co? No idź, bo nagrywam piosenkę, nie możesz słyszeć tekstu, bo jeszcze powiesz komuś, idź stąd.
Ja nie powiem nikomu.
No idź, idź, szofer. Będzie się wpraszał. Ej, no przeliczyłem.
Przeliczyłeś? No dobra, to jeszcze raz przeliczę, co?
Co, nie ufasz mi? No dobra, następnym razem na konto ci wrzucę.
Nie zgadza się.
Jak to się nie zgadza? Ile miało być?
5 koła.
A ile jest?
4900, jeszcze raz przeliczę. Maruś.
No jest na 100% 5 koła.
Maruś!
No ochroniarz, no.
No to chyba dzisiaj sobie nic nie nagrasz, a to...
Przelicz jeszcze raz, no.
Nie, a to biorę dla siebie i jadę sobie kupić coś fajnego.
No przelicz jeszcze raz. No dobra, weź przelicz jeszcze raz.
I jeszcze to... No jak mam przeliczyć jeszcze raz? Nie zgadza się, no.
No zgadza się.
Chciałeś mnie oszukać!
No ty wmawiasz sobie. Liczyłem to.
Oszukać mnie chciałeś, zobacz! No i co? No i co? No patrz! Patrz! Stówy żałował, patrz, mówię!
No gościu i tak bierzesz 5 koła.
Zobacz! Stówy żałował! Stówy! Stówy!
Stuwa to też pieniądz.
Stówy żałował, ale chciałeś mnie oszukać.
No tak.
No, za stówę?
No tak. Przecież ja zawsze oszukuję.
Teraz jak ci ktoś będzie chciał bić na mieście, to ja powiem: Marek, pamiętasz tą stówę dla mnie? No dobra, co? Halo? Halo? Trzeba zrobić jakiś hit? Dobrze, no.
Siadaj.
Nie ma problemu.
Beat masz wysłany na maila, tak? Weź sobie przygotuj tam, weź z mix masteruj tego bita.
Jezu, tutaj siąść.
Dobra, to pewnie potrwa jeszcze. Widzimy się za chwilę, drodzy państwo. A co zaraz robimy?
No musisz się przywitać na bicie.
Ale już ten beat wszedł.
No ale to musisz się przywitać, że wiesz.
No to na bicie musisz się przywitać.
A, już wiem, już wiem.
Witam państwa serdecznie.
Już wiem.
No to zróbmy to.
Witam państwa bardzo serdecznie z tej strony Disco Marek!
Będzie przegłos. Przester Marek będzie. Ciszej.
A ciszej. Witam państwa bardzo serdecznie z
Dobrze, ściszymy jeszcze troszkę mikrofon, ale to będzie fajne, tylko stań troszkę dalej od mikrofonu, Marek, i możesz krzyczeć, tak.
Tak? Witam państwa bardzo serdecznie z tej strony Disco Marek! Cała remiza tańczy!
Au! Tak jest, to będzie dobre, to będzie to.
Dawaj.
To jest to, zobacz, o to chodzi w tej muzyce.
Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Disco Marek. Cała...
Zobacz, jakie przywitanie świetne.
Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Disco Marek. Cała remiza tańczy!
Ty, bez tuna było... Bez tuna byłoby chyba lepiej.
<laughs> Mówisz? To sprawdźmy.
Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Disco Marek. Cała remiza tańczy!
<laughs>
<laughs> Bez tuna lepiej, nie?
Jest kozak, jest kozak.
Dobrze, no zrobimy tak, że będzie kozak, no.
Dobra, to mamy już refren nagrany, teraz dawaj.
Nie, nie.
To nie jest refren.
To nie jest refren, to była tylko wstawka.
Tak, ale refren już nagrywaliśmy.
No wcześniej tak.
U ciebie na odcinku, to nie będę drugi raz tego nagrywał.
Dobrze, to może od zwroteczki, tak? Czyli...
A jak tam, jaki tekst napisałeś w ogóle?
Zobacz, to jest coś takiego. Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach.
Ty, zajebiste, zajebiste.
Na, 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 na. Coś takiego, nie?
Skąd ty taki tekst masz?
Tylko ja tak wysoko nie umiem zaśpiewać, ale ty masz taki głosik, że zaśpiewasz to, nie?
Dobra, dawaj.
No dobra, no to możemy to nagrywać. Proszę bardzo.
Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach. Na, na.
Dobrze, spróbujmy jeszcze raz, dobrze?
Dobra, to co tam dalej jest w tekście?
Bo troszkę było... Nie, nie, jeszcze raz, to samo.
Okej, dobra, rozumiem.
Ale fałszuje strasznie, nie?
Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach.
Marek, ogólnie jak się robi muzykę, to jest jedna zasada, nie?
No.
Nie można fałszować i trzeba być w bicie. A ty nie spełniasz ani jednej, ani drugiej. I mamy mały problem, ale no spróbuj jeszcze raz.
Moim zdaniem dobrze poszło. Idealnie.
Jaja sobie robisz, dawaj jeszcze raz.
Jak dobrze, przecież słyszysz w ogóle...
No idealnie, wy się nie widzicie.
Ale co, niżej czy wyżej?
Szofer, ty chyba uszu nie masz.
Wy nie, ale wy nie słyszycie, jak on dobrze to robi?
Ty chyba uszu nie masz.
Dobra, zamknij ryj w ogóle, wyjdź stąd. No wyżej czy niżej śpiewać?
No, wyżej śpiewaj.
Wiolka, Wiolka, Wiolka. Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach.
No nie, no kurczę.
Za beztalencie. Dawaj jeszcze raz.
Wiolka, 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 Wiolka. Wiolka była szalona.
Wiolka była szalona. Tak masz to śpiewać, rozumiesz? Tym głosem.
Ostatni raz. Ostatni raz naprawdę, Marek, bo to już nie jest śmieszne nawet.
No dobra, no. Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach.
No. Słyszysz to?
No ale teraz...
Połowę zaśpiewał dobrze, a połowę już poszedł.
To sprawdźmy, jak to w ogóle brzmi.
Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach.
Widzisz? Połowa jest tak w miarę, a potem już...
No.
Dobra, zrób sobie z tej połowy.
No, przecież to dopiero początek jest.
No i jeszcze urwał słuchawki.
Ja pierdzielę, Marek.
Dobra, nagrajmy to. Przyłóż się do tego, a nie.
Ale to ja się przykładam, a ty się na razie nie przykładasz, Marek.
To weź się przyłóż bardziej do tego, żebym ja umiał.
Ale to czego ja mam się przyłożyć, no? Przecież ja ci tłumaczę, staram się, Marek, mówię, jak masz zaśpiewać, no.
No już śpiewam.
I co, jeszcze raz chcesz ten pierwszy wers nagrać?
Nie, teraz drugi.
No dobra, spróbujmy jeszcze raz, już troszkę ostygłem, to może będzie lepiej.
Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach.
I co ja mam z tą zrobić, Marek? No przecież to nie brzmi.
Jak nie brzmi?
No nie brzmi. Po prostu.
Puść to. Wiolka była szalona, to już do przewidzenia, że skończyła w moich szponach. Widzisz, drugie było dobrze, jakbyś tam to pierwsze zachował, to by było wszystko dobrze. I co? I tyle z muzyki. Oddawaj te pieniądze.
Chyba jesteś szalony, że ja tu siedziałem i wysłuchiwałem tego.
Dawaj te pieniądze. No słuchaj, nawinąłem ci początek dobrze, a teraz dobrze drugą część.
Siedziałem tu 3 godziny i wysłuchiwałem tego, jak nawijasz jeden wers.
No człowieku, przed chwilą było dobrze początek, teraz jest dobrze końcówka.
O.
Dawaj mi te pieniądze.
Co by sobie kupić za to się?
No dawaj mi te pieniądze.
Gucci.com.
Dawaj mi te pieniądze, nie będzie żadnych Gucci, dawaj mi te pieniądze, to są moje pieniądze.
Gucci.com.
No człowieku, chciałem...
Nie, to są pieniądze za pracę, którą właśnie wykonałem w studio.
Jaką pracę? Jak żadnej pracy nie wykonałeś, usunąłeś tamto, jak dobrze nawijałem.
A fajną czapkę w tym Gucci mają. Może sobie zamówię.
No dawaj, ja znajdę sobie innego. Ty umiesz nagrywać, nagrasz mnie.
No nagram, ale to będzie ciężkie.
Właśnie, spieprzaj stąd, kamerzysta mnie nagra. No idź stąd.
Ale to będziesz, jakie to ciężkie będzie, Marek?
Do widzenia. Zwalniam cię, idź stąd.
Ale przecież kamerzysta cię nie dostroi, ani nic nie zrobi, bo nie umie.
Idź stąd, idź stąd. Dobra, z kamerzystą sobie nagram, idź stąd. Albo z szoferem.
Ale nie.
Ja tylko nagrać umiem, Marek.
Idź stąd, z szoferem nagram. Szofer, nagrasz mnie.
No nie wie, co robi.
No jasne, ja nagram, ja nagram. Idź stąd, ochroniarz, ja tu nowy jestem mastering, a...
Czyli co? No ale przecież ty nie umiesz.
Dobra, nie przestań być żałosny, po prostu idź stąd. Nikt cię nie chce. I pieniądze od. Albo w dupę sobie wsadź.
Jeszcze będziesz... Masz. O. Masz.
No i zajebiście.
No, jeszcze będziesz mnie błagał o litość, Mareczku.
Ha, jasne. Najpierw się naucz muzykę robić.
Kamerzysta, a ty co, zostajesz z nimi, czy chcesz dobrą muzykę robić?
Nie no, ja będę robić, tylko zostanę tutaj się pośmieję.
Ty się zastanów, nie? Bo... Ale to idziesz ze mną, czy co? No wybieraj, nie? Bo albo chcesz z nimi się błaźnić, albo chcesz naprawdę robić dobrą muzykę, nie?
Wiolka była szalona.
Co myślisz, że tymi pieniążkami mnie przekonasz? Ja ci mogę pomóc, ale...
Myślę, że studio jest jedno.
Dawaj, kamerzysta.
Idź, idź.
Ja ci mogę pomóc, ale nie za kasy, nie? Nie, nie za kasę, mogę ci pomóc tak po prostu.
No dawaj, nagrasz mnie. To co, wybierasz rap czy disco?
Dobra, schowaj tą kasę i cię nagram, ale to zostaje między nami.
Wybierasz rap czy disco?
Nagram rap, ale mogę cię nagrać.
To nagraj.
Ale to zostaje między nami. Że ja tutaj się błaźnię z tobą, rozumiesz?
Jak błaźnisz? Przecież to jest disco.
No właśnie.
To, że masz kolegę idiotę, który nie potrafi nagrywać, to już nie moja wina, sorry.
Jak idiota, on dobrze nagrywa.
Słyszę, ja to wszystko słyszę, no nie, no co ja mam mu zrobić? Zaraz mu krzywdę zrobię przecież.
No człowieku, no. Nie znasz się na muzyce w ogóle.
Czemu tak mówisz brzydko do mnie?
Idź stąd. No idź stąd. Nie znasz się na muzyce, mówię prawdę.
Czemu tak mówisz brzydko? Wyjdź.
Mówię prawdę.
Wyjdź.
Ty, ja mam wyjść stąd z własnego studia nagraniowego.
Wyjdź. Wyjdź.
No nie no, uspokój się.
Wyjdź. Wyjdź.
Nie będę stąd wychodził, ja muszę nagrać piosenkę. Weź zostaw mnie, człowieku.
Wyjdź. Wyjdź stąd.
No, to nie moja wina, że się nie znasz.
Wyjdź stąd.
Ej, no uspokój się.
Wyjdź stąd.
No, ale...
Wyjdź stąd.
Ej.
Patrz, co zrobił. Zobacz, co robi.
Czemu?
Rozwaliłeś pianki.
Zobacz, co zrobiłeś.
Widzisz, co zrobiłeś?
Wyjdź. Nie denerwuj mnie już dzisiaj. Przyjdź jutro, to może coś nagramy.
Ale obiecuję, że jutro.
Muszę odpocząć. A ty się naucz śpiewać.
Umiem.
Ale poćwicz.
Chodź, nagrasz mi końcówkę, muszę podsumować to wszystko.
Ja się nie chcę kłócić, ale idź poćwicz i wróć.
Dobrze, chodź, pomogę ci się nauczyć ci śpiewać, bo to jest masakra.
Pomóż mu, bo ja może niewyspany jestem dzisiaj, dlatego mnie tak wszystko denerwuje.
A wam, drodzy państwo, powiem, że to nie jest moja wina.
Ja przyszedłem, przygotowałem się, to po prostu on na niczym się nie zna. Sorry, ale piosenka i tak będzie na milion subskrypcji.
Nie, to ty nie umiesz śpiewać.
Dobra, już się nie odzywaj, skończyłem z tą rozmowę. I tak piosenka będzie na milion subskrypcji, po prostu trzeba to jakoś nagrać, a to, że znalazłem akurat złą osobę do masteringu i do nagrywania, no to już inna kwestia.
Dobra, kończ film, Marek.
Zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.